Ale moi drodzy widzowie, witam serdecznie, z nami jest Bzyku.
Ale Bzyku, siema, siema, co tutaj robisz?
Cześć, Przykuc.
Siema, cześć, cześć, dzień dobry, dzień dobry.
Okej, dzisiaj idziemy na kemping, tylko w inne terytorium, jest to jakaś pustynia.
Właśnie. Właśnie, ja nie wiem, co to jest za pustynia, ale no lecimy, no musimy tutaj sprawdzić, zobaczyć.
Nie wiem. Widzowie, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał tam na dole i kupujcie taką koszulkę w sklepie u Wojana. Macie link w opisie przede wszystkim. Dobrze, rozpoczynamy.
Ej, ja cię kręcę, nie mogę, nie można niczego podnieść, to mam inventory full mi pisze.
<clears throat> O! No bo jesteś full, masz. <laughs> Ja mówiłem, ja też mam inventory full.
Ja nie mogę, dobra. Na M, mapa na M, pa, masz mapę, na M, widzisz, jest mapa?
Trzeba coś wyrzucić.
O nie, jak to, już coś wyrzucić chcesz? Czemu?
Jak wyrzucić?
Palion, wyrzucić?
O nie, wypijam!
<laughs> Siema, jak se wypił wodę.
Nie, bo będę gruby, ja nie mogę teraz wypijać. F.
Nie, spokojnie, ja jestem gruby, jak widzisz i wszystko jest w porządku.
<clears throat> Dobra, <clears throat> wywaliłem trochę wody.
Nie, jak to? No dobra, ja nie mogę nawet tego wziąć.
Wziąłem... Jezu, co to jest? Pickly Pears. Co to?
To jest kaktus, weź tego nie bierz.
Nie zabieram tego, nie interesuje mnie to.
Ukujesz się tylko.
I już mam inventory full!
Ukujesz się. No mówię ci, że tego to jest niemożliwe, tego jest tak dużo.
Dobra, piwo muszę wywalić. To muszę wywalić.
Ej, halo, ej, tu jest jakieś... <gasps> Czekaj, cicho, ej. Masz tu...
Już nie mam za dużo.
Nie, to jest koń, to jest kuń. To jest kuń, chłopaku.
O, dobra, zbieram.
Pa, ja cię kręcę.
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem na górze, przyszłem na górę. Czekaj. Może uda nam się jakoś.
Co tam jest?
Tam jest koń, tam jest konik. Pa.
A faktycznie.
Pa, pa.
Widzowie, musimy zrobić kemping ogólnie.
Czekaj, rzucę w niego.
Gdzie jest mapa?
Rzuciłem! Ej, o kurde, nie rzuciłem w niego, czekaj.
O nie, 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 czekaj, nie zabijaj na razie go.
Jak to nie? Czemu nie?
My jesteśmy tą czerwoną kropką jesteśmy, tak?
Tak, no.
<clears throat> Okej.
No na M, jak sobie klikniesz.
Na jaki camp zone idziemy?
No ja bym poszedł tam na ten środku, nie? Ten camp zone drugi? Chyba?
Drugi, dobra, zobaczymy, jak tam wygląda.
Może? W sumie.
Zobaczymy, jak tam wygląda.
Żeby to przy wodzie, nie? Albo nie, czekaj, camp zone trzecia, to musimy całą mapę przejść. Żeby to, wiesz, tam na dole jest.
<clears throat> Możemy iść.
Tam jest woda. No to dawaj. To dawaj, tylko jak się przychodzi?
O, przy wodzie będzie ładnie.
Ej, ale my najpierw, ja wiem, patrz, musimy iść na dół do camp zone 2 i potem przy tym camp zone 2 tak z bokiem można przejść.
No.
To chodź, tam jest woda.
Tak, tak jest. Tam są jakieś ruiny w ogóle.
Tam będzie...
O, zapowiada się ciekawa przygoda.
Tak, czekaj, dobrze idziemy?
Slajd.
Tylko czy my idziemy? Czy my idziemy w dobrą stronę, Palion?
Nie wiem.
Czekaj, czekaj.
Sprawdzę na mapie.
O, ja też, no.
Nie, nie, w złą stronę.
O nie, nie, zawracamy, zawracamy, Palion. Nie, zawracamy.
Jak ja tu mam wejść teraz?
Chwila, chwila, pomyślmy.
Ja tu nie wejdę.
Tu nie wejdziesz tu? Nie da się wejść?
Nie.
Nie, nie gadaj. Czekaj, da się, trzeba się da. Musi się dać.
Nie da się.
Ja nie mogę, dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Jak to teraz obejść?
Nie, to ja... Trudno, ja chyba schodzę z tobą w takim razie.
No chodź.
Co? Slajd!
Co to są za gacie?
Aaaa!
Co to jest za papier toaletowy?
Nie da się, faktycznie, nie da się skoczyć. Czemu to jest papier toaletowy?
Dobra, biorę mapę do łapy. I biegnę z mapy.
No, i jedziemy.
Jezu, tu nic nie widzę. Jak on macha tym.
Do kopalni, idziemy do kopalni w takim razie.
Dobra, jak mamy teraz stąd wyjść?
Ej, dobra, mam pomysł. Idziemy tam na dół, do camp zone tego i idziemy przez wodę, będziemy przechodzić. W takim razie. Przez wodę będziemy musieli przejść.
Dobra.
Na czym ty przeskakujesz? Na F, dobra.
Na F tu jest przejście.
Na F, ta. Widzę, widzę.
Dobra, przeszedł.
Dobra. Okej, super, super. Świetna sprawa.
Dobra, już mam inventory full. Na razie wystarczy.
O, ja cały czas. Ej, wiesz, na F masz tego, na F masz przyspieszenie chyba. Na F jak klikniesz.
Jak ty wziąłeś sikiera? Czekaj, jak było sikiera?
Na F, na F, na F kliknij.
Nie crafting, camping.
Ej, co? Nie da się tu przejść.
O.
O nie, nie da się tu przejść.
Gdzie jest... O nie, wyrzuciłem ją.
Ja cię kręcę. To prawym ją wyrzucasz. O nie, palion, czekaj, uważaj!
No M.
O, ja cię kręcę, ja się przestraszyłem.
Co?
Możesz uważać, bo ja ci siekierę prawie rzuciłem.
Jest. Ej, pająk!
Pa. Weź go. Gdzie jest pająk? Gdzie jest pająk?
Tu!
Wal go! Wal pająka, albo mam pomysł.
Patrz.
Walimy to.
O kurde.
Da się to podnieść, ale nie da się podnieść tego.
Rzuć w tego pająka.
Ja nie mam siekiery chyba. Czekaj, mam. Gdzie jest pająk? A widzę. O nie! O, ja cię kręcę, już uderzyłem w ciebie, palion, czy nie? O, ja cię kręcę. Halo, żyjesz tutaj, palion?
O kurde! Dobra.
Ej, to jest pająk faktycznie, on jest tak...
Gdzie ty dałeś tą siekierę? Wyleciała ci?
No właśnie tak, gdzie ona jest?
Nie, tu jest.
Ona mi wyleciała.
Tu.
Gdzie, pokaż? Nie widzę.
Tu obok mnie.
O, widzę, dobra, idę, pa.
Big Stone. To jest camping zone, ale my tu nie chcemy iść.
Ej. Ta, my nie chcemy, my już tutaj siedzieliśmy.
Co to za kibel?
Dobra, palion, trudno, idziemy.
O kurde, ciemno jest!
Bierz latarkę, odpal latarkę.
Gdzie jest latarka?
Pa. W ekwipunku, lewy ten i E.
Dobra, ale mapa.
Dobra. Ale mapa, ale mapa, nie możesz mapy wziąć, jak masz latarkę.
Ja nie mogę. No i gdzie my teraz mamy biec?
<laughs>
My nie wiemy, gdzie iść.
Przed siebie, tutaj chyba, halo? Jest tu coś?
Ja nie mogę, my zginiemy.
Ej, dobra, się boję, nie? Coś będzie.
Ej, co to?
Halo, co?
Co to?
Co ty widzisz? To jest chyba...
To jest wąż!
Ej, to jest... Co? Nie, to nie jest wąż. A, to jest wąż!
O kurde!
To jest wąż!
Pomocy! Pomóż mi, pomóż mi!
To jest wąż! To jest wąż! Nie, o nie, nie, nie.
On mnie goni!
Uciekaj, ej. Nie da się go zabić. Łap latarkę, a ja będę z miecza go będę walić.
Dawaj.
Dobra, dobra, czekaj.
Bigo!
Walę go! O, dostał! Ej, uderzyłem go chyba! Wal go! Wal go, wal go, wal go!
Nie żyje!
A, nie żyje?
Nie żyje. Ała!
Dobra. O, Paweł! Czekaj, przepraszam, nie chciałem!
Ale dostałem rikoszeta. Czekaj.
Przepraszam.
Patrz!
Czekaj.
Zdobycz!
Udało się? Ej, mamy węża, pa.
Ale gigant.
Ty, a co?
Ej, patrz!
Ty, pa.
A to jest jakiś boa dusiciel, ty, on ma taki wachlarz właśnie.
No.
Ten taki ma mały pyszczek.
Co to ma być?
Dobra. Z tego można mięso zabrać jakoś?
Ja nie mogę, ej. Jak co? No właśnie nie wiem. Patrzę, ej, co to jest?
Nożyk, patrz.
Nie, no czekaj, tak, nożyk, ale właśnie go się nie da używać, nie wiem dlaczego. Pa. Używasz go jakoś?
Okej. Jak mogę użyć...
Poczekaj, ha.
Co jest?
O, czekaj, ja ci zapalę tutaj, co?
O Jezu, wilka słyszę.
Zapalę ci lampkę. Jak to wilka? Weź to. I spróbuj tam walić w to. Widzisz wszystko?
Nie wiem, nie wiem!
A!
<laughs>
Przestań! <laughs> Jak się bawi szampańsko tutaj, Paweł, no coś pięknego, dobra.
O Jezu, my jesteśmy na drugim końcu.
Paweł. <laughs> Ale to dawaj, tam są kopalnie.
Dobra, jak dojść na środek? Jak chociaż na środek dojść?
Tam są kopalnie. No jakbyś nie spadł tutaj na dół, to byśmy przeszli dobrą drogą.
Kurde.
A tam są te kopalnie.
Ruiny, to chodźmy.
Chodź do kopalni, dawaj, tam, no w tamtą stronę.
Gdzie tam?
Ja się boję, ej, co to będą jakieś duchy.
Dobra. Co my dzisiaj nie robimy kempingu? My robimy jakąś wycieczkę?
Koniec, my robimy eksplorację, my robimy eksplorację.
Ja nie mogę.
O to chodzi. O to chodzi, o to chodzi.
Ale to przecież...
Ja nie wiem.
Co to? No, że tak powiem, trudno, radykalne czasy to są, Paweł. No trzeba eksplorować tutaj, żeby nas nic nie zjadło.
Ale tu nic nie ma.
No jak nie, tu jest na pewno wejście do jakichś kanałów tutaj, czy coś, nie kanałów, tylko jaskiń.
Ale tu jest slajd, jest koniec.
O.
Dobra, trudno.
Trudno, no już zeslajdowaliśmy się.
Przygoda.
Przygodo! Lecimy! Dobra, chodź tu. Latarka, halo? Dzień dobry. O, masz grzybek! Ja nie, inwentory full, to nieźle.
Przygoda.
Przygoda! Przygoda, przygoda!
I co teraz?
O nie, ej, dobra, to nie jest dobry pomysł. Palion, jesteś tutaj za mną?
Ja tych grzybów nie zbieram, to pewnie jakieś trujące świństwo.
Jesteś, dobra. Ja też, no pewnie nas zatrują, będziesz musiał nie leczyć, a tu szpitala nie ma.
Gdzie my mamy iść?
Dobra, rozdzielamy się? Pa!
Zobacz na mapie, gdzie jesteśmy.
Na mapie, czekaj, już, już, już. Poświeć mi trochę. Jesteśmy, ej, tak na dole trochę w sumie, tak w środku tych...
A widzę, widzę, no. Ej, to jak zejdziemy, to będziemy blisko tego.
No. No tylko nie wiem, którą stroną, czekaj, pójdźmy może ten najpierw razem.
To biegnij i zobacz, czy idziemy dobrze.
Czekaj. No wydaje mi się, że tak, że jest tak bliżej, że jest bliżej wody, no. Tak.
Tędy.
No jesteśmy bliżej wody, no. Tak mi się wydaje. Chodź, chodź, dawaj.
Zaraz będzie wyjście, mi się wydaje.
Ej, no.
Zaraz będzie wyjście. O kurde.
Mega możliwe to jest. Czekaj, o, czekaj, tu jest wyjście?
Tu?
Tu, tędy? Czekaj.
Tu? Tak, jest wyjście.
Chwila. No, to będzie można wyjść chyba. Ej, ja cię kręcę!
Trzeba boczkiem.
Dawaj! Aha, dobra, o, dobra, spokojnie, spokojnie.
Energię trzeba naładować.
Daj, bo mi się chce zjeść, no ja...
Czekaj, ja się najem, no.
Mhm, dobra.
Zjem se.
Ja też.
Przerwa na jedzonko. Przerwa na jedzonko.
Ta, przerwa na jakieś jabłuszko piękne, smaczne.
Koniec przygody. Przerwa na szamkę.
A nie, miam. O nie, miam.
Picie.
<laughs> Super wypity, super camping, palion.
Dobra. <laughs> Lecimy dalej, my tu mamy bardziej maraton, a nie kemping.
Lecimy. Tutaj.
Gdzie my jesteśmy?
No, to jest prawda akurat. Halo, czekaj, dobra, mapka.
Ej, jesteśmy na tym campzonie obok. Tu jest ten campzone.
To? Ej, faktycznie. Ej, tu jest wąż! A, pomocy! Mały wąż! Szybko uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Jak?
Jump! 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 Ej, robię jump, on robi jumpa, pa! Jump! Dobra, udało się. O, ja cię kręcę.
No rób jumpa, bo mnie goni wąż. No nie rób, co ty robisz?
<laughs> Ej, dobra. Ej, czekaj, czekaj.
Jasny gwint.
Tutaj jest.
Kolejny wąż.
Ej, tu jest ten. Tu jest koń, tu jest kuń. Pa, bierz tego kunia.
Ej, to jest campzone?
Nie wiem, ale tu jest kuń! Wal tego kunia!
Tak, jesteśmy na campzonie.
Na kunia! Wal kunia! Wal tego kunia! Ej, kuń, szybko!
Dawaj.
Ej, uderzyłem w niego i nic się nie stało.
<laughs>
Widziałeś, jak to odbiło?
Gonię go!
Goń!
Nie, nie da się go zabić.
Ej, co?
Nie da się go zabić.
Faktycznie, on jest nieśmiertelny.
On jest zbugowany jakiś.
On jest nieśmiertelny. Ła, zabiłeś mnie!
<laughs>
<laughs> Pomocy! Wskrześ mnie! Dzięki.
Nie da się go zabić, stary.
Dzięki za pomoc. To jest jakieś, nie wiem, dziwne.
Dobra, campzone tutaj, czy idziemy dalej?
Idziemy dalej, idziemy na węże, co ty na to? Patrz, już, dobra, wróciliśmy, teraz idziemy tam na dół, tam na dół, palion, tam na dół jest taki, no, tak.
No wiemy jak ten, no wiemy jak iść, nie? Dobrze idę, dobrze idę, dobrze idę, chodź. Tędy.
Dobrze, dobrze, dobrze. Będzie długa przeprawa, ale jak my się tam rozłożymy, to inoros. Inoros się tam rozłożymy.
Tylko nie, no dobra, niech tak będzie.
I tam będą pewnie, tam się popływamy i wszystko porobimy.
Jak ty wyglądasz?
<laughs> Ale co? Super wyglądam, co ty masz? No trochę mi się przytyło, ale to nie oznacza, że tutaj nie mogę iść na kemping.
Ej, nie mam energii, dlaczego?
Nie, bo chodziłeś szybko i już nie masz.
Muszę się napić.
A ja mam cały czas, to może dlatego, że taki duży jestem.
Małej wody.
A, tu jest wąż! Ej, zabił mnie wąż! Pomocy, co? WTF?
O, on do mnie idzie!
I wąż mnie zabił. O nie, o nie, Paweł, mam nadzieję, że przeżyjesz to. Nie będzie dobrze.
Jak nie dam przeżyć?
A, szybko!
Ja!
10 sekund, ej, 10 sekund, bo umrę!
Zabity!
Dobra, 10 sekund!
Zabiłem, dobra.
Pomóż mi szybko, 8, 7, bo umrę zaraz. Szybko!
Zabiłem go.
O, dzięki, ja się kręcę.
Zabiłem tego węża śmietnika.
Dobra, super, super, super. Bo już...
To na hita zabija?
Właśnie nie wiem, no dobrze. Fajnie, że jak na hita dobrze. Ej, patrz, jakie tu są...
Brakuje energii.
No to zjedzę coś. Ja mam full energii. O nie, ej, patrz na to. Patrz, co teraz będziemy robić.
O kurde.
O nie. Idź pierwszy, idź przodem. Idź przodem. Oh my god, oh my god.
Idzie powoli.
Oh my god.
Jezu, ale klif.
Oh my god.
I tylko żeby iść na kemping, nie?
Oh my god.
Przez takie rzeczy trzeba przychodzić.
<laughs> Nie wiem, jak ja miał przejść przez takie rzeczy na kemping, to wolałbym siedzieć w domu, serio.
<laughs> No.
<laughs> Dobra, nie ma opcji, ja stąd uciekam. Przecież to jest naprawdę koniec.
<laughs> Bzyku, bzyku, chodź.
<laughs>
Slajd!
O, slide! Made it? Make it? Slide! Woo! Dobra, lecimy.
Okej.
Co dalej?
Ej, to jest fest blisko.
No naprawdę blisko, dawaj, dawaj! Już nie jesteśmy daleko! Palion, zaraz się będziemy kąpać w zimniutkiej wodzie.
Tylko mało energii jest.
W zimnej wodzie. Dobra, wypij, zjedz coś, albo wypij.
Jeśli można w ogóle... Te tutaj czy nie?
W którą stronę? W którą stronę teraz? Nie, tam, nie, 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 tam idziemy w górę.
Nie, to są... Nie, nie tędy.
A tutaj idziemy, czekaj.
Prosto.
Dobrze będziemy szli?
Prosto, prosto, prosto.
Tak.
Wąż znowu! Nie, to nie jest wąż, dobra.
Ej, o nie, to jest wąż! O nie, to jest stick, to jest patyk.
To jest patyk.
Batyczek, badylek.
Pomyłka. O, ale jak tu będzie wąż, to jest trochę lipa.
Badylek? Nie, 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 spoko, ja mam full życia, ja mam pół życia, ale to wystarczy. Ej, dobrze idziemy na tej mapie.
Energii brak powoli mi.
Ej, mi też, ale spokojnie, zaraz będzie kemping. Jeszcze troszeczkę, Paweł, dasz radę.
Jesteśmy?
O!
Tutaj!
Halo! Run out of energy!
Tu!
Run out of energy, tutaj, tu, pa. Whee!
Myk! Jesteśmy!
Dobra, ej, a gdzie jest woda? Tu miała być woda!
Tu jest woda.
Ej, jest woda! Ej, czekaj, tam się da przejść, patrz, po prawej stronie?
Ale ładnie.
Nie. Ej, no.
Nie, tam się nie da. To jest to miejsce.
Fajne. Dobra, to co?
No ładnie, on najładniejszy jaki jest, no.
Szczerze? Tak. Mi się wydaje, że tak. Bardzo ładne, a potem mamy jeszcze...
Okej.
Ej, czekaj, nie. Ja mam chyba jeszcze jedną rzecz. Patrz, co tutaj jest? Co tu jest?
Czekaj, gdzie jest? Tu jest to.
Ja to muszę sprawdzić. Gdzie ja idę teraz?
Dobra.
O kurde, ja idę na górę jakoś.
Tworzymy kemping.
Nie, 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 dobra. Idę do kempingu, idę do ciebie, tylko coś zjem. Zjem jakieś pyszne szamkę, pyszną szamkę.
Pyk.
Szamka do szamki.
Pyk. Pyk.
Szamka do szamki.
Pyk.
Siema.
Pyk.
Ido. Pa, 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 pa.
I tu musi być otwarcie. Myk.
Kraj. Dobra.
<clears throat> I teraz tak.
Co tu już masz postawiony? Ja nie będę koło ciebie spać, czekaj. Ja w takim razie, albo nie, dobra, będę koło ciebie spać. Bo, ha, nie mam innego wyboru.
Myk.
Dobra. Gdzie tutaj postawić?
No daj, daj sobie tutaj.
Gdzie? Tutaj obok?
I tutaj robimy tak, rozpalamy, tylko ogniska nie mam. Ale dam sobie tutaj tak.
Zróbmy tak, tu.
Grzejniczek.
Place. O, ja muszę teraz postawić to wszystko. Ja tu muszę postawić.
Garnuszek, myk, elegancko.
O, oho. Pięknie, Paweł, o to chodzi.
Dobra.
Ja tutaj stawiam tenta mojego.
Brakuje mi czego mi brakuje? Kamienia?
Ech, jak to nie masz kamienia?
Dużego kamienia mi brakuje, duży.
O kurde.
Mam już. Teraz mnie już stać.
Dobra, czekaj.
Craft. Dobra, tworzę ognisko nam.
Rotate. O.
Camping.
O.
Camping.
Dobra, jest, mi też, mi działa tutaj wszystko, tylko jeszcze muszę tutaj dokończyć to.
Tu jest idealne miejsce na ognisko.
Ej, ja cię kręcę, ej, wiesz co, zablokowałeś mi tutaj, nie mogę rozłożyć namiotu do końca. Ja cię kręcę.
Myk.
Pa, o.
Dobra.
Nie, dobra, mogę. Dobra. O nie, wszedłem ci do tego, wszedłem ci do obozu, sorry.
Myk. <laughs> Weź krzesło postaw.
Już, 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 hop, hop, hop.
Czajnik, nie mamy stolika, nie?
Bo mi tutaj, a, to ta.
A, trzeba te.
Ale tak źle postawiłem, zaraz zobaczysz zresztą.
O Jezus, ty mi w moim tym, w moim namiocie to dałeś.
<laughs> No, no. Nie wiem, czy da radę, ale trudno.
Dobra, przybijmy to, żeby na mnie namiocik nie odleciał, prawda?
Tak, nie odleciał przez przypadek.
Pyk.
To trzeba przebić, żeby nie było tu żadnych problemów przez przypadek.
Dzień dobry.
Z czymś takim, nie wiadomo czym. A może, ej, co to są węże, Palion?
Okej.
Co to są jakieś węże? To będzie koniec. One nas zabiją.
<laughs> Nie wiem. Ja na razie przybijam sobie.
Ej, uderzam w twój, no nie, twój zrobiłem przez przypadek, ja nie mogę.
No to bardzo dobrze, to dzięki.
No, super, super.
<laughs> Ty, ale jak będzie na tyle przebite, to starczy chyba i tak.
Ja... Ta, myślę, że już wystarczająco jest. Pa. No co, a mój jest tutaj w środku, nie, ja nie mogę tutaj, mogę tylko spać do ciebie, pa.
Dobra, ten nie... <laughs> Dobra, ten jeden to się chyba nic nie zrobi, nie?
Mogę sobie pójść spać. No, myślę, że tak, dobra, trudno. Trudno się mówi, walimy tutaj tenta.
Będziesz żył w niepewności.
Tak, ewentualnie mi zmiecie namiot, razem będziemy spać w jednym namiocie, trudno.
O, to jest mapa.
Takie życie.
Nie mogę tego... O! Czajnik mogę podgrzać wodę.
O, co jest? Masz czajnik? Czekaj, ja stawiam tutaj, o, pyk, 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 o, pięknie.
Mhm.
Tak, ja chcę mieć, czekaj, ja chcę mieć tak, to.
Na razie nie chcę nic.
O, myk. <clears throat> Ja chcę sobie tak, o, posiedzieć. Ej, halo? Ej, co tu można? Start fire?
Są pułapki na niedźwiedzie.
Seed?
Widzowie, jak chcecie, żebyśmy znowu poszli do lasu na kemping, piszcie w komentarzach, możemy iść znowu do lasu.
Tak, tak. Idziemy, idziemy na lasu do niedźwiedzia. Dobra, ja się tutaj rozsiądę. Piękny tutaj widoczek mam.
No i co? Mamy kemping.
A, mamy kemping, ale czekaj, czy to już jest koniec? To nie może być koniec! Pa! Tu jest do przeczytania masz, a nie, tutaj nic nie jest do przeczytania w sumie.
To jest mapa.
Śpiwór, śpiwór jest. Aha, kupa.
No śpiwór to jest do spanka. Ale mamy piękny widok, naprawdę widok jest przepiękny.
Ta. To jest prawda. Widoczek jest. Szkoda, że nie da się wskoczyć do wody. Ja lubię do wody wskakiwać.
Ale przygoda była ciekawa, przez to, że tak dużo biegaliśmy. Będziemy zwiedzać tak te mapy.
No.
Bo no kemping jak kemping, można tu dać jedzenie i tak dalej.
Prawda, prawda. Need fire.
Ale my nie mamy żarcia.
Need fire.
A jedzenie i tak mamy, to nam się nie opłaca robić.
No. O.
Ty, a ty masz wodę w ogóle? O, jest, dobra.
Mam, znaczy można wlać chyba, nie?
Jest, tutaj robi, wlaje się, tak. Drop. A nie, o nie, dropnąłem.
O kurde.
Halo. O, masz jakie mechanizmy w ogóle, co ty robiłeś?
Nie wiem, podpaliłem to.
Jeden mushroom, dwa mięsa. Ej, czekaj, a nie da się tego kaktusa upiec?
Ale strzela.
Pa, kaktusa upiec się nie da?
Nie da się.
Pomyślmy, może się da?
Nie da się, ja posprzątałem, dobra.
Nie, musi się dać, no. Ja nie mogę, faktycznie, nie ma szans. Nie ma opcji, nie da się, nie da się. Ej, ale wiesz, że my w sumie bear trap, my moglibyśmy to zrobić, tylko potrzebujemy jednej taśmy. A ja wiem, skąd taśmę wziąć.
Okej.
Taśmy potrzebujemy, ja nie mogę, dobra. To do zrobienia. Palion, możemy to zrobić, nie wiem, czy teraz. A ty robisz ognisko w ogóle? Aha, zrobiłeś ognisko, dobra, nieważne.
O Jezu, oj, oj, oj.
Ej, nie śpij, ej, co ty śpisz u mnie, co, chcesz się bić? Dobra, dawaj, ej, dawaj walka, walka na młoty, co ty na to? Walka na młoty?
No czekaj, czekaj.
Tutaj, czekaj, co byśmy mogli zrobić? F, nic. Nic, zapalniczka jedna. Biorę zapalniczkę, need fire.
Okej.
Weź to podnieś. R to pick up, R, pick up. Need fire. Weź to tutaj, o. Nie wiem, to też trzeba podnieść chyba. Pick up. Podnieś to. Podnieś to! Gruby! Podnieś to, dobra. I teraz trzeba rozpalić ognicho. Not burning, E. Aha, E.
<laughs>
Nie ma szans. A ja mam wszystko. Ja nie wiem, ja rozebrałem to wszystko i nie mogę tego postawić, to jest zbugowane. Dobra, wiesz co, Palion, chodź tu. Chodź tu, zaraz się bijemy, chodź tu, o ty. Chodź tu, jesteś taki mądry? O, co? Myślisz, że podołasz? Co tutaj jest? Co? Co ty zrobiłeś? O nie, ty chcesz myszkę? Tenta, przestań, co ty zrobiłeś? Dobra, ja ci dam, ja ci zaraz zniszczę to wszystko. Dobra, niszczę to, ja to niszczę. Nie ma szans, co? Że niby co, taki duży jestem?
Widzowie, żegnamy się.
A, nie, nie żegnamy się, nie ma opcji. O ty, dobra, taki mądry jesteś? Dobra, patrz. Dobra, dostaniesz, dostaniesz, dostaniesz zaraz.
Bitka! Aaaa!
Taka, no nie, co?
Aaaa!
Nie w porządku.
Widzowie!
Dobra, koniec, koniec.
<laughs> Aż mi się aparat wyładował. Widzowie, zostawiajcie łapę. Widzimy się w następnych odcinkach.
Przestań! Przestań się na mnie znęcać!
Trzymajcie się. Do zobaczenia i na razie.
Papa!